Witam się z Wami wakacyjnie, dlatego że właśnie wczoraj wróciliśmy z naszego urlopu. Nie był to długi urlop, bo trwał pięć dni, natomiast no, był bardzo fajny. Byliśmy za granicą we Włoszech, w miejscowości Rimini. Powiem Wam, że no, dawno już nie byliśmy w, bardzo dawno już nie, bardzo długo już nie byliśmy za granicą, dlatego że jak byliśmy ostatnim razem, no to ja byłam już na początku ciąży, później wybuchła pandemia, no później był mały Mikołaj, no i tak nas zeszło, trzy lata nie byliśmy za granicą, w tamtym roku byliśmy nad polskim morzem, no a w tym roku stwierdziliśmy, że trochę więcej tych wyjazdów będziemy mieć. Planowaliśmy wszystko sami, ja sama to wszystko organizowałam. Lecieliśmy z Ryanairem, przez Booking hotel rezerwowałam. No i tak powiem Wam, że bardzo fajnie nam to wszystko się spięło, dopięło i fajnie to wszystko wyszło. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Mikołaj tak naprawdę był w siódmym niebie, kiedy miał dużo piasku i dużo wody. My też no, trochę odpoczęliśmy. Wiadomo, że przy dwuletnim dziecku, gdzie zaczyna Mikołaj bardzo dużo mówić, zaczyna już rozumieć bardzo dużo, no to trzeba mu opowiadać, trzeba go trochę nosić, no bo też wiadomo, że cały czas nie, nie będzie chodził, na plaży się bawił, no ale też go trzeba pilnować, żeby do wody nie uciekł nam.
Więc no to był taki odpoczynek, no aktywny, natomiast no wydaje mi się, że no ja dużo odpoczęłam, myślę, że mój mąż też. E, Tutaj mam rzeczy, które kupiliśmy, bo zazwyczaj jak jesteśmy za granicą, to kupujemy jakieś rzeczy, nie kupujemy raczej rzeczy takich pierdół, bo, no bo nie ma to sensu. We Włoszech byliśmy pierwszy raz, bo jakoś tak zbieraliśmy się do tych Włoch, no i tak nam schodziło, a no teraz uznaliśmy, że loty Ryanair oferuje właśnie takie pięciodniowe, na pięciodniowe urlopy i to nam właśnie było na rękę. Więc no poleciliśmy do Włoch. Z Włoch przywieźliśmy w sumie tylko jedzenie. Zaraz Wam pokażę, co tutaj przywieźliśmy z Włoch i dlaczego na to się zdecydowaliśmy. Natomiast mam też do polecenia Wam dwie fajne, dwie? Trzy fajne restauracje. Jedna restauracja to jest tam, gdzie kupiliśmy wino i tam właśnie sprzedają lokalne takie wina. Można kupić je na lampki, jak się je, i można kupić na butelki. I to jest taka restauracja Antica Drogeria Spazi. O, nie wiem, czy widzicie tutaj, tak, tak się restauracja. Ona jest na takiej, na tej starówce, jak będziecie w Rimini bądź byliście, ona jest na tej starówce przy pomniku Jana Pawła drugiego. Tak, ona jest bezpośrednio przy tym pomniku. Jedna restauracja to jest taka, gdzie oferują najpyszniejsze ostrygi, jakie jedliśmy. Tak naprawdę nasza przygoda z ostrygami się zaczyna. Pierwszy raz jedliśmy ostrygi robiąc sobie sami w domu z mężem, natomiast teraz stwierdziliśmy, że no zobaczymy, jak to tak naprawdę taką surową ostrygę się je. E, no więc e, po pierwszym razie to była najpyszniejsza nasza ostryga. Jedliśmy przez dwa dni te ostrygi. Mm, wiadomo, no Mikołaj nie może owoców morza jeść, natomiast on jadł coś innego, my sobie pozwoliliśmy na, na ostrygi i to jest restauracja Sabotini, czy coś takiego. Napiszę Wam tutaj, bo już dokładnie nie pamiętam. No, w każdym razie to jest druga restauracja, gdzie tam pyszne jedzonko można dostać. I trzecia restauracja to jest taka, gdzie serwują najlepsze panini. Panini chyba się to nazywa, tak? Najpyszniejsze panini i piady. W hotelu mieliśmy tylko śniadanie, z racji takiej, że tak chcieliśmy też popróbować innych rzeczy, jakie są we Włoszech. No i Mikołaj też, żeby miał jakieś urozmaicenie, żebyśmy tylko w hotelu nie siedzieli. Byliśmy w hotelu na ulicy Regina Elena i to jest numer pięćdziesiąt siedem. Hotel się nazywa Oro Blanco. Jest fajnym hotelem, natomiast pokoje są raczej takie małe. No my mieliśmy na trzy osoby piętnaście metrów, więc pokój był mały, dodatkowo łazienka taka, która praktycznie drzwi się otwierało i już te drzwi prawie dotykały umywalki. Więc no była bardzo mała, nie robiłam wam przebitek, bo no jakby nie ma sensu, przecież hotel każdy ma, pokój hotelowy każdy jest taki sam, <laughs> łóżko, szafa, no więc nie ma sensu robić. Natomiast jakby hotel sam w sobie był bardzo fajny.
Były też, było też spa, natomiast ze spa nie zdążyliśmy skorzystać, bo wypożyczyliśmy sobie rower i pojeździliśmy po mieście rowerem. Bardzo ładnie. Byliśmy też zobaczyć chyba słynny, tak mi się wydaje, most, który jest w Rimini i to jest most, który ma dwa tysiące lat, z tego co się orientuję. Jest to piękny most, zdjęcia wychodzą takie prześliczne na tym, tam przy tym moście. Tak więc tutaj jak opowiadam, to Wam pewnie przebitki będę robić tego, co nagrałam. Tak więc, no, jeżeli będziecie w Rimini, to polecam na pewno na Starówkę, na pewno do restauracji takich, które serwują, no takie, które serwują świeże i dobre rzeczy. Jeżeli chodzi o restauracje, to my raczej sugeruj-, zazwyczaj sugerujemy się tym, jakie są opinie na, opinie na TripAdvisorze, dlatego że tam no raczej to się sprawdza. Jeżeli lokal ma dobre opinie, to raczej jedzenie jest też dobre, więc to się raczej sprawdza, więc restauracje są, myślę, że jeżeli ktoś jedzie, to żeby spróbować takich regionalnych rzeczy, takich śródziemnomorskich, warto jest do restauracji dobrej iść. I polecam Wam właśnie zobaczyć ten most, starówkę, restaurację, most, no i oczywiście plażę, bo plaże są tam przepiękne. My byliśmy trochę przed sezonem, dlatego że sezon się jakoś końcem maja zaczyna. Natomiast uznaliśmy, że dla Mikołaja, żeby to nie było zbyt gorąco i żebyśmy tam się nie sparzyli, a żeby on też się mógł pobawić na tej plaży. Więc no, poleciliśmy trochę przed sezonem, natomiast i tak było dużo turystów już. I plaża była, no było, nie było tłoczno, ale no widać było, że ci turyści spływają, tak. No natomiast piękną plażę mają i, i naprawdę yy, fajnie, fajnie jest we Włoszech. Jedyne upierdliwe, jedyną upierdliwą rzeczą jest to, że tam mają siesty i po prostu przychodzi taka szesnasta, siedemnasta i restauracje są pozamykane. Mm. Więc to było najbardziej dla nas upierdliwe, dlatego że Mikołaj zazwyczaj pije siedemnasta, osiemnasta je jakąś kolację. E, więc e, no, on zazwyczaj średnio co trzy godziny jest głodny, bo tak jest nauczony, e, że tak jakby pełne posiłki je co trzy godziny. Musieliśmy kombinować z różnymi typami przekąsek. E, natomiast no, jeszcze w tej restauracji właśnie jest najlepsza pizza e, margarita i najlepsze makarony, na przykład tagliatelle z owocami morza bądź gnocchi z sosem serowo-krewetkowym bodajże. To w tej restauracji są najpyszniejsze i bardzo dobre wina tam mają właśnie takie lokale. My mamy też taką zasadę, że jeżeli mm, nie jesteśmy na all-inie, to no, idziemy do takich restauracji, które pozwalają, że spróbujemy jakichś innych smaków niż to, co, to, co dotychczas. Więc staramy się szukać czegoś takiego, co jeszcze nie jedliśmy, co bądź może jedliśmy, ale chcemy porównać, czy to jest dobre, Tak się kierowaliśmy, szukając restauracji i tak naprawdę no byliśmy na wakacjach, więc pozwoliliśmy sobie na coś lepszego, żeby zjeść i no nie ukrywam, że cenowo raczej nie patrzyliśmy na to, jak to tam wszystko wygląda. W Rimini specjalizują się tym, że no właśnie panini i piady robią najlepsze, więc no tam potwierdzam, to było najlepsze. I tam też mój mąż spróbował szynki parmy i to była szynka, która jemu zasmakowała, bo do tej pory nie jedliśmy tej szynki, dlatego że no jakoś sceptycznie byliśmy nastawieni na to, że to jest szynka długo dojrzewająca, zazwyczaj w sklepie ona była taka no niefajna, szczerze mówiąc, nie smakowała aż tak dobrze jak tam, natomiast tam no to było mistrzostwo. No i z racji takiej kupiliśmy też szynkę parmę, to jest prosciutto di Parma i to była szynka, która za kilogram bodajże mm, trzydzieści trzy, tak, za kilogram trzydzieści trzy euro wychodziło. Natomiast no my tutaj mamy, ile my tu mamy? dwadzieścia deko, no to mamy osiem euro. I to jest taka szynka, którą kroją na bieżąco i którą pakują właśnie tak hermetycznie, więc no mogliśmy sobie pozwolić na to, żeby to przewieźć. I to był, ta, tą szynkę kupiliśmy właśnie w takim supermarkecie Conad i raczej tylko tam te szynki były spotykane w takich sklepach typowo włoskich. Szynek raczej nie było, były jakieś takie pierdołki, natomiast szynek nie. Tam też w tym supermarkecie kupiliśmy ser parmezan. Wydaje mi się, że to są sery, które tutaj do Polski spływają, natomiast no nie wiem, porównam. Ten ser kosztował dwadzieścia pięć złotych bodajże, albo dwadzieścia, nie, przepraszam, dwadzieścia euro za kilo, dwadzieścia euro za kilo. No tutaj mamy pół kilo, tak? Pół kilo tego sera mamy. E, tak. Pół kilo mamy tego sera, więc sprawdzimy, yy, przetestujemy. No tam też do spaghetti, do, te, do, do makaronów te sery były bardzo dobre. I we wszystkich restauracjach, w których byliśmy, była serwowana ta oliwa y, olio i to jest y, oliwa pochodząca z Rimini, więc no jak jesteśmy w takich krajach, gdzie właśnie oliwy są, to raczej oliwę zawsze kupujemy, dlatego że my no raczej jemy dużo tej oliwy, mało jemy oleju, raczej oliwę stosujemy do wszystkiego, więc no tą oliwę też kupiłam i to była też jedna z droższych oliw, jakie były spotykane. Z droższych oliw, jakie były spotykane, natomiast no wiedziałam, że jest dobra, bo w restauracjach ją serwują, to jest extra virgin. No, natomiast no jeżeli kupujecie oliwę, no to ważne, żeby była extra virgin i raczej taka mm, No ja raczej regionalne, jeżeli jestem już gdzieś, to kupuję. Były też w tym supermarkecie Conad, były dużo, było dużo oliw takich Monini i takich, natomiast powiem Wam, że no to u nas w Polsce jest, tak, więc no nie, stwierdziłam, że i tam ona nie kosztowała dużo, bo ta kosztowała piętnaście euro. Tutaj mamy siedem, nie, pięćset mililitrów, natomiast tam właśnie z Monini, w tej takiej standardowej butelce bodajże siedemset pięćdziesiąt mililitrów, nie wiem, albo pięćset, no nie wiem, jak to tam było, kosztowała mm, ponad dwadzieścia złotych. Jakoś tak kosztowało, dwadzieścia, dwadzieścia parę złotych. Także no, mm, raczej cenowo tak samo jest. W tym też supermarkecie kupiliśmy mm, takie mm, ciastka zwykłe. Natomiast no to tutaj też są, pisze, że to są włoskie, nigdzie ich nie widziałam. Wzięliśmy takie praliny Baci, to są z Dolce Gabbany. No, zobaczymy, takie fajne, wydaje mi się, że tej właśnie tej marki Baci tam bardzo dużo było. Te praliny bodajże pięć euro kosztowały, jakoś tak. Tutaj mamy takie zwykłe mm, ciastka, bo te kupiłam ciastka, myślałam, że właśnie Mikołaj jak będzie na lotnisku albo coś, to będzie jadł, no ale nie chciał, więc też Wam pokazuję. Mam taką czekoladę Lindt. Wydaje mi się, że te czekolady są do dorwania w T K Maxie, tak to nigdzie ich nie widziałam. Cenowo nie pamiętam, jak one kosztowały. Tutaj mam Ferrero Rocher białe, dlatego że w Polsce rzadko się zdarza, że, żeby dorwać tą czekoladę. Jest jeszcze z Linda limonka i też limonka i mm, imbir, też raczej nie widziałam w Polsce tego, więc no sobie kupiłam, a cenowo wychodzi praktycznie to samo, natomiast no w Polsce ich nie widziałam. I tutaj mam jeszcze z solą morską taką te, nie wiem, czy są w Polsce czy nie, natomiast no wzięłam. Jeśli chodzi o wina, my raczej braliśmy, bo to też jest taki, znaczy no, to też jest taki temat. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że my no jakby z mężem lubimy wino i jesteśmy już na takim etapie, że nie bierzemy najtańszych win, tylko te wina też nam już mamy jakieś tam, kup-, mamy już wyrobione swoje zdanie na temat win, więc no my raczej celujemy w taką mm, półkę cenową około stu złotych, jeżeli chodzi za wino. I tutaj też mamy takie wina, które są regionalne i które są no właśnie około dwudziestu euro kosztują. dwadzieścia, dwadzieścia parę euro kosztują i tak raczej też w restauracji braliśmy, jeżeli były takie regionalne. I tu mamy dwie regiona-, dwa regionalne wina. I tutaj mamy to wino właśnie mamy z tej restauracji Spazi i to piliśmy, było bardzo dobre. To jest właśnie takie typowo, ym, typowo, yy, co mam powiedzieć?
To jest takie wino typowo lokalne, natomiast to jest czerwone, wytrawne, bo my tylko takie pijemy. No i tutaj mamy szczep, ja nie wiem, jaki to jest szczep. No. To mam jedno wino i tutaj mamy drugie i to kupiliśmy już w takim sklepie, gdzie były tylko wina włoskie i to nam właśnie polecił ten, ten sprzedający, który takie właśnie też regionalne z lepszych win. Polecił nam dwa, natomiast jedno wypiliśmy, wypiliśmy już, a tutaj mamy drugie. To obydwa tutaj mamy z dwa tysiące osiemnastego roku, tak. No, jedyny minus jest taki, że no jak mnie normalnie po winach nic się nie dzieje, to po tych włoskich, lokalnych głowa bolała na drugi dzień. Natomiast no też nie wypiliśmy dużo, bo lampkę tak. No, ale no takie mają jakiś minus włoskiego wina. Natomiast no my wino zazwyczaj też sobie przywozimy, bo, no bo to jest coś, co lubimy, więc no nie bierzemy niczego takiego typu pierdołek, bo no nie ma sensu. Też strasznie denerwuje mnie to, że jak się idzie, jakby, no nie wiem, czy to była promenada, czy jak się idzie takimi uliczkami, gdzie jest dużo turystów, to jakby jest wszystko, miszmasz cały jest i tak naprawdę no wszędzie te rzeczy, pierdołki można spotkać. Myślałam, że kupię sobie coś typowo włoskiego, na przykład z wło- mody włoskiej, bądź coś, co tylko we Włoszech jest spotykane. No natomiast jeżeli zobaczyłam, bo chodziłam po tych sklepach, no to tak naprawdę w całej Europie, w całej, no w Polsce też takie rzeczy można dostać. Więc no jak było już coś fajnego, to no, na przykład sto procent poliester było i kosztowało dwadzieścia euro, więc no stwierdziłam, że no nie ma sensu. A jeżeli jak było coś sto procent wiskoza, no to wyglądało no jak zwykła na przykład koszulka. Więc no to też nie było sensu czegoś takiego brać, więc no tylko tyle wzięliśmy. Tak naprawdę myślałam, że y, skoro Włochy to są, to jest kraj, gdzie no moda tam jest, Włochy są, słyną z mody, ze świata mody, więc myślałam, że coś tam upoluję takiego, gdzie no tak naprawdę w Polsce nie można tego dostać. Natomiast no nie, pewnie jakby się pojechało do, poleciało do Mediolanu, no to tam by już były lepsze te sklepy. Natomiast w kurortach, no to jest tak naprawdę miszmasz. Jest to samo co nad Polskim Morzem, wszystkie te pierdoły dla dzieci tak naprawdę można kupić nad Polskim Morzem, jak również no za granicą tak naprawdę, bo w Grecji to też samo, to też to samo było. Dobra, mam nadzieję, że, wam nie, że Was nie zanudziłam tym wszystkim. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące naszego wyjazdu, to piszcie w komentarzach. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli jesteście ze mną pierwszy na kanale, zachęcam do zasubskrybowania kanału. No i do zobaczenia.